Hej. No hej, mówię do ciebie. Tak, do ciebie. Słyszałeś już? No jak to o czym? O laboratorium kreatywnego działania. Powraca. Tak nie możesz uwierzyć, ale powraca. To było dokładnie rok temu. Co? Co się okazało? Spotkałem ludzi, żywych ludzi, z którymi pracowałem podczas wielu godzin warsztatów i szkoleń. Wymienialiśmy się doświadczeniami, wiedzą i inspirowaliśmy się nawzajem. O zgrozo! Rozbudziło to wulkan kreatywności wśród uczestników. No i zaczęło się. Było dużo krojenia, wycinania, przyklejania i zastanawiania. Później rozmowy, dużo rozmów i komentowania. Znowu czytanie, myślenie, rysowanie, a na koniec omawianie. Było dużo ruchu i pracy z ciałem. Turlanie, skakanie, rozgrzewanie, tańczenie, przedstawianie i omawianie. Praca z dźwiękami, mikrofonami, mikserami, instrumentami. Praca z oświetleniem. Reflektorami, kamerami, rekwizytami i światłocieniami. Dużo wizualnej zabawy i rozbudzania wyobraźni. Ten czas, ten czas jest nie do opisania. A nauczyciele i animatorzy kultury zdobyli nowe narzędzia pracy. Najlepiej jak sami o tym opowiedzą.
Jest duża przestrzeń dla uczestników, duża przestrzeń taka twórcza. Jest to coś, co na pewno będę mogła wykorzystać, co mnie będzie inspirować.
Ja realizuję różne wydarzenia w swojej pracy, natomiast oprócz tych kwestii zawodowych ważne dla mnie były też kwestie rozwojowe, czyli zapisałam się na te warsztaty dla siebie samej. To jest dla mnie super sposób na spędzanie czasu wolnego.
To są takie warsztaty, które wnoszą coś do naszego życia, wnoszą jakąś nową wartość. I to jest niedużo czasu, niedużo wysiłku, a można dużo się dowiedzieć różnych rzeczy.
Tutaj jest miejsce, gdzie można się zainspirować i te wszystkie rzeczy wykorzystać później dla siebie.
Nowe narzędzia pracy, kreatywność, inspiracja i wyobraźnia. Też chcesz? Wyzwól w sobie wewnętrznego kreatora i weź udział w laboratorium kreatywnego działania.